Modlitwa papieża, tak jak to opisują ludzie, którzy ją widzieli z bliska, to jest modlitwa człowieka, który jest w obecności. Mówili, charakterystyka papieża, że on był obecny, prawda? I obecny w obliczu Pana Boga. To znaczy on jakby no, rzeczywiście widział więcej niż my pewnie, prawda? Jak on, on, on słyszał Pana Boga, ale to wzięło się z tego, że on całe życie nad tym pracował. Znaczy, że starał się z Panem Bogiem rozmawiać. I rzeczywiście rozmawiał. I modlitwa, prawdziwa modlitwa, to jest rozmowa. W dużym stopniu możemy poznać modlitwę papieża po jego życiu. Bo ludzie, którzy się z nim spotykali, zawsze mówili, że on więcej słuchał niż mówił. Chciał się dowiadywać więcej niż sam pouczał. I tak samo było prawdopodobnie w jego relacji z Bogiem. On więcej słuchał niż mówił. Czasem trwał po prostu, tak jak ludzie zakochani biorą się za ręce i wystarczy im, że, że ze sobą są, prawda? I to jest wielka tajemnica, ale też pokazuje papież, że to jest dostępne dla innych ludzi, że to jest, jeśli się chce, to jest dostępne dla każdego. On się tej modlitwy nauczył od krawca. On się tej modlitwy nauczył od Jana Tyranowskiego, który też o tym usłyszał, że człowiek, żeby zajść tak wysoko, <laughs> prawda, to znaczy zajść do nieba, być blisko Pana Boga, zaprzyjaźnić się z Panem Bogiem, trzeba z Nim rozmawiać.